Ok, zadanie ósme, maturka rozszerzona. Dany jest trójkąt o polu równym 3. Największy kąt tego trójkąta leży między bokami o długościach 2 i 6. Oblicz cosinus tego kąta. No to narysujmy sobie taki rysuneczek poglądowy. Tutaj mamy kąt alfa. Tak, no i mamy jakieś 2, 6. Pole tego trójkąta jest równe 3. No to w zasadzie, <laughs> żeby wyliczyć jakoś coś dla tego kąta, tak, żeby mieć jakąś zależność od jakiejś funkcji trygonometrycznej, to możemy skorzystać z wzoru na pole, który jest przedstawiony właśnie w taki sposób, a mianowicie a razy b razy sinus kąta pomiędzy podzielić na 2. Czyli zastosujmy po prostu ten wzór dla naszego trójkąta. Pole tego trójkąta jest równe 2 razy 6 razy sinus kąta pomiędzy, który nazwaliśmy alfa, podzielić na 2. I to jest równe, po skróceniu dwójek, 6 razy sinus alfa. No ale my wiemy, że to nasze pole jest równe 3. No więc zatem otrzymujemy równanie, że 6 sinusów alfa równe 3. Stąd wynika, że sinus alfa to się równa 3 szóste, czyli to się równa 1 druga. Teraz skorzystamy po prostu z jedynki trygonometrycznej. Jedynka trygonometryczna przedstawia się w taki sposób. Alfa równa się 1. Sinus alfa równa się 1 druga mamy, tak? Czyli podstawiamy sobie 1 druga do kwadratu dodać cosinus kwadrat alfa to się równa 1. Czyli mamy 1 czwarta dodać cosinus kwadrat alfa równa się 1. Czyli cosinus kwadrat alfa to się równa 3 czwarte, więc cosinus alfa równa się pierwiastek 3 na 2 lub cosinus alfa równa się minus pierwiastek 3 na 2. I przypominam, że kąt alfa to jest właśnie ten kąt, którego szukaliśmy. No i mieliśmy policzyć cosinus, który właśnie mamy, z tym, że no, którym powinniśmy wybrać. Cosinus alfa równa się pierwiastek 3 na 2, czy cosinus alfa równa się minus pierwiastek 3 na 2. No teraz się zastanówmy, tak? Nie bez powodu mamy informację, że to jest największy kąt. Właśnie tak, bo po co by nam to podali? No, cosinus alfa równa się pierwiastek 3 na 2. Dla jakiego kąta alfa? A no dla alfa równego 30 stopni. Więc ta odpowiedź na pewno odpada, tak? Bo jeżeli to byłby kąt największy, tak? Czyli alfa by był 30 stopni i by był kątem największym, to na pewno suma kątów w naszym trójkącie by wynosiła maksymalnie 90 stopni, zobaczcie. Tak? Załóżmy, że byłyby trzy kąty największe. Wtedy jest maksymalnie 90 stopni, a my wiemy, że łącznie w trójkącie musimy mieć 180 stopni, więc to jest sprzeczne. No możemy od razu wnioskować, że naszą odpowiedzią jest odpowiedź cosinus alfa równa się minus pierwiastek 3 na 2, tak?
Policzmy sobie, dla jakiego alfa to jest właśnie policzone, czyli cosinus alfa równa się minus pierwiastek 3 na 2, czyli to się równa po prostu minus cosinus pi szóstych, czyli to się równa cosinus i to będzie druga ćwiartka, tak? Czyli pi dodać pi szóstych, bo w drugiej ćwiartce cosinus jest ujemny z naszego wierszyka. W pierwszej wszystkie dodatnie, w drugiej tylko sinus, tak? No, czyli w drugiej mamy cosinus ujemny, czyli mamy cosinus 7 pi szóstych. Czyli to jest, no możemy się spodziewać, tak? To jest kąt rozwarty, nawet widzimy. Więc to już w jakimś tam stopniu spełnia warunki naszego zadania, a na pewno nie jest sprzeczne. Więc po prostu cosinus równy 7 pi szóstych. No i no, naszą odpowiedzią jest to, tak jak na początku sobie powiedzieliśmy. Tutaj to już takie dodatki, w zasadzie nie musimy tego pisać. Proste rozumowanie, że ta odpowiedź odpada, pozwala nam stwierdzić, że to jest prawidłowe. I w zasadzie to, co tutaj pod spodem dopisałem, ile jest równy ten cosinus, w zasadzie ten kąt, że 7 pi szóstych, to jest w ramach dodatku, żebyście zauważyli, tak, że rzeczywiście to ma większy sens niż ta pierwsza odpowiedź.